Siema, siema, kurwa, witam, ja jestem William Afton, a wy jesteście na kanale perpylgaja kropka pl, a taki trochę nietypowy, nietypowy materiał, a dokładnie to kolejny materiał o FNAF na kanale. Pamiętacie, jak na kanale ostatnio wrzuciłem Iceberg? To pomyślałem, że w sumie czemu nie wrzucę kolejny Iceberg o FNAFie na kanale, a dokładnie to materiał pod tytułem Oto Iceberg o polskim FNAFtubie. Zaczynajmy! Lecz ten iceberg nie będę nagrywał sam, a dokładnie moim gościem jest...
Siema, ja jestem Bartek K. A dzisiaj z perpylgaja kropka p l omówimy Iceberg w polskim FNAF-Tubie. Zapraszam.
Ja i Bartek K omówimy właśnie dla was ten oto iceberg. A jakby ktoś z was nie wiedział, czym jest taki iceberg, to Bartek K właśnie wam o tym powie.
Gdyby któryś z was nie wiedział, czym jest iceberg, a icebergi to swego rodzaju zbiór wiedzy na dany temat, podzielone na warstwy góry lodowej. Im dana rzecz jest niżej, tym jest bardziej tajemnicza, mniej znana, bardziej kontrowersyjna, creepy i tak dalej.
Pierwsi polscy FNAFtuberzy to Eleven i Mandzio. To Eleven i Mandzio przyczynili się do stworzenia polskiego FNAFtuba. To oni jako pierwsi zaczęli nie tylko grać we FNAFa, jak i również robić teorię na bazie właśnie tej gry. Teoria o Purple Guyu i Pink Guyu. Jakby ktoś nie wiedział, o co w tej teorii chodzi, już tłumaczę. Według tej teorii Purple Guy tak naprawdę jest dobry, a Pink Guy tak naprawdę jest zły. To były te czasy, kiedy ludzie nie wiedzieli, jak tak naprawdę ma na imię morderca z FNAFa. Dopiero później się o tym dowiedzieliśmy. Ta teoria w pewnym sensie była fajna, dopóki Scott tej teorii nie obalił, pisząc tweeta, że Pink Guy i Purple Guy to jedna i ta sama osoba. Pierwszy collab na polskim FNAFtubie był między Katonem a Pongujem. Katon wydał film Zanim ciebie zabiją, przynajmniej porozmawiają. Później Ponguj wydaje filmik Mike i Henry, co o sobie wiedzieli.
Drama między Katonem i Glamrockiem. W dwa tysiące dwudziestym drugim doszło do chyba największej dramy na FNAF-Tubie. Polegała na tym, że Glamrock, który i wcześniej bardzo często obgadywał Katona na swoim kanale, nagrał film, w którym próbował przedstawić Katona jako totalnie złego. Poza niektórymi innymi argumentami, które, nad którymi można było się zastanowić, zarzucił mu jeszcze jakieś totalnie, totalnie niepaskudne rzeczy, na przykład skamowanie ludzi, demoralizowanie dzieci i tak dalej, które były kompletnym przekleństwem. Wielu youtuberów nagrało film na tą odpowiedź, w tym sam Katon, rozpoczynając swego rodzaju mini-dramę. W tym Glamrock próbował się jakoś bronić dramy i robił jeszcze parę streamów o niej, tylko że te jego argumenty były dosyć no, słabe. No, ogólnie na początku chwilę to trwało, potem na chwilę teoretycznie ucichło, ale potem wróciło to, gdy Mlerek nagrał swój film kolejny fan FNAF, czyli sztuczny demoralizator internetu czy coś takiego, w którym wyjaśnił Glam Glamrocka i inne paskudne rzeczy, które robił między innymi na swoim serwerze Discord. Ogólnie Purple Guy nagrywał filmiki na Glamrocka już wcześniej, o wiele wcześniej niż sama drama wybuchła i można powiedzieć, że w pewnym sensie nawet ostrzegał przed nim, nawet przewidział to, że zrobi dramę z Catonem. Teoria Mike Trap. Tego czasu też jeden z najpopularniejszych teorii o FNAF. Powstała ona po Sister Location. Bardzo wiele osób uważała, że była prawdą. Teoria ta zakładała, że w Springtrapie nie jest William Afton, tylko jego syn, Michael Afton. Wzięła się ona z tego, gdyż pod koniec specjalnego endingu w Custom Nightie w Sister Location, tego endingu, w którym Mike się robi ten swój monolog, to ostatnie słowa są wypowiedziane takim jakby robotycznym głosem, po czym jest obrazek Springtrapa. Więc wiele osób pomyślało, że to oznacza to, że Springtrap był właśnie w tym. Że to właśnie, że to właśnie Michael Afton jest Springtrapem, plus jeszcze w, w trakcie wspomnianego monologu mówię między innymi, że they didn't recognize me at first, then they thought I was you, co też wiele osób rozumiało jako animatroniki z FNAFa jeden. Jednak sama teoria została obalona przez Scotta Cawthona, który potwierdził, że to William był w Springtrapie, a ten robotyczny głos był ustawiony po prostu w trakcie miksowania audio, zrobił się taki dźwięk i uznał, że fajnie brzmi. A obrazek Springtrapa był po prostu takim symbolicznym pokazaniem Williama Aftona. Wiele teorii przez upadek Mike Trapa upadło. Teoria zemsty. Teoria zemsty to jedna z najpopularniejszych teorii w świecie FNAF. Została ona spopularyzowana w roku dwa tysiące osiemnastym przez, przez wspomnianego wcześniej Catona. Zakładała ona, iż Purple Guy przed Bite of eighty-three był dobrym człowiekiem, tylko po śmierci Crying Childa się załamał i żeby sobie ulżyć i częściowo zemścić się na Henrym, ponieważ ta teoria też zakładała, że Mike zrzucił winę na Fredbeara, po prostu żeby sobie ulżyć i przy okazji zemścić się na Henrym, po prostu zabił jego córkę przez co i odczuł dziwną satysfakcję, przez co zaczął zabijać <clears throat> więcej dzieci. Ta teoria była naprawdę bardzo popularna, wiele osób używało o tej teorii, nawet niektóre, niektóre osoby uważały, jakby była prawdą. Jednak problem tego, jak ta teoria brzmi, tak najprawdopodobniej nie jest prawdziwa. Zresztą wiele osób zauważyło, że to trochę bardziej skomplikowany temat, ale w skrócie. Wiele wydarzeń przeczy temu, wiele rzeczy wskazuje na to, że William zaczął zabijać już przed śmiercią Crying Childa, a samą śmiercią Crying Childa się za bardzo nie przejął, on sam na nim eksperymentował. Sam Cawthon jak na razie nie nagrał żadnego poprawienia tej teorii, ale wiele osób stara się to obalać, jestem za tym, że ta teoria jest niepoprawna. Cloud to swego czasu jeden z najpopularniejszych youtuberów nagrywających o FNAF. Nagrywał on głównie podsumowania fabuły każdej z części gier, które są dzisiaj już raczej nieaktualne. Pomimo jego popularności jednak przestał nagrywać i praktycznie teraz się na jego kanale dzieje, a obecnie na jego kanale jest tylko pięć filmów, z czego ostatni film, co najciekawsze, był wrzucony cztery miesiące temu.
Steel Wool Studios ignoruje polski fandom FNAF. Na pewnym etapie, kiedy Security Breach wychodziło, głównie znani, popularni zagraniczni twórcy dostali tą grę jako pierwsi, a z Polski nikt nie dostał tej gry jako pierwszy. Teoria Cassidy. Teoria Cassidy zakłada to, że w Golden Freddy tak naprawdę jest właśnie Cassidy. Teoria narodziła się z FNAF Podręcznik Przetrwania. No i ta teoria jeszcze więcej skomplikowała, kto tak naprawdę jest Golden Freddy. Jest obóz, że to Ivan Afton, jest obóz, że to córka Henry'ego i jest obóz właśnie, że to Cassidy. Ja sam uważam, że Cassidy to zjebana teoria. Eleven to twórca, który zyskał popularność dzięki FNAFowi, ale nie tylko, również dzięki takim grom jak Hello Neighbor, Popgoes, Minecraft czy wiele, wiele innych. Naprawdę fajny twórca, tworzy naprawdę fajne materiały, są one zajebiste. Nie oddychał przecież kurwa. Osoby, które od samego początku oglądają FNAFtuba, będą wiedziały, o co chodzi, to już tłumaczę. Eleven, grając we FNAFa cztery, poszedł sprawdzić lewy korytarz, a lewym korytarzem szedł akurat Nightmare Bonnie. Nie było go słychać, dostał jumpscare i powiedział słynne wtedy: nie oddychał przecież kurwa. Ponguj. Ponguj to ten twórca, który nie tylko omawia fabułę danej gry, ale również gra w tą grę, jak i również robi teorię na bazie FNAFa. Ogólnie to naprawdę fajny twórca.
Ultimate Custom Night. Ultimate Custom Night polega na, na po prostu był taki ekstremalnie niewielka rozbudowana wersja Custom Nighta. Bo ona w Polsce jest znana, to też robiono jej fangame'y pokroju Ultra Custom Night. Niektóre osoby w Ultimate Custom Night się upatrują fabuły i się zastanawiają, czy być może ta część nie jest kanoniczna, po prostu na przykład czyściec do Majka albo Piekło Williama. Jak się przyjął FNAF w Polsce? A w Polsce przyjął się różnie. Niektórzy mówili, że to taka gówniana gra, niektórzy mówili, że no fajny potencjał to ma, niektórzy po prostu się cieszyli samą grą. Kiedy FNAF był popularny w Polsce właściwie od początku, od dwa tysiące czternastego roku, gdy powstały pier-, pierwsze gameplay Elevena, Mandzio i takich innych. Katon. Katon to jeden z najpopularniejszych youtuberów na temat FNAF. Jest on znany ze swojego specyficznego stylu i poczucia humoru, takiego tak zwanego lore kanału. Wiele osób go lubi, ma też całkiem sporo przeciwników. Jest on znany ze swoich jego teorie odbyły się z szerokim echem w community. Wiele osób uważa ich je za, pra-, je za poprawne. Jednak z czasem wiele osób zauważało, że jego teorie w większości zdają się mieć raczej albo będąc nieaktualne, albo takie po prostu no raczej, raczej niepoprawne i zaczęło ona nie o tyle co o nim, co bardziej o jego teoriach nagrywać, że, o, że są raczej niepoprawne i wiele osób zdaje się kontrować te teorie. Obecnie Katon raczej albo streamuje, albo wrzuca filmiki z jakichś gier, a filmiki z teoriami to raczej rzadkość, przynajmniej na razie. Miał on swego rodzaju dramę, o której jeszcze wspomnimy, albo już wspomniałem w zależności od tego, jak będzie wyglądał timelapse tego filmu.
Drama Aftonka i Blue Guy'a. Pokrótce, w dramie poszło o to, że Blue Guy nagrał filmik o Aftonku, Aftonek filmik o Blue Guy, znowu Blue Guy o Aftonku i Aftonek o Blue Guyu. Karolek, ktoś zaraz powie, ale jak Karolek i o co tu chodzi? Już tłumaczę. Karolek w pewnym sensie przyczynił się tego, że polski FNAFtube poszedł w pewną stronę i dobrze, że w tą stronę poszedł. Karolek nagrał wtedy filmik. Co zrobić, żeby FNAF nie był straszny? Parodię FNAFa. Naprawdę fajny filmik. Ponad dziewięć lat temu. Zapasowy. Zapasowy to ten twórca, który jest znany z tego, że tłumaczy zagraniczne piosenki z FNAFa na nasz polski język. Naprawdę w jego wersję zagranicznych piosenek z FNAFa na nasz polski język wychodzą mu naprawdę dobrze. Dosłownie one są zajebiste. Chociażby przykład Follow Me. No kurwa, ale to zajebista piosenka. No dosłownie kurwa, słuchaj ją cały czas w wersji polskiej. Fanklub Fryderyka Fazbera. To youtuber, który nagrywa o FNAFie. Dzięki niemu zainteresowałem się fangame'owi FNAF The Real Time, ale nie tylko. Dosłownie to zajebisty twórca, który ma zajebisty montaż.
Fangame'y to specjalne fanowskie gry stworzone przez małych fanów. Są one nieoficjalne, jest ich naprawdę bardzo dużo. Niektórzy, niektóre naprawdę rozbudowane i przyjęły uwagę całego Studego. Dużo ich zwiadało też mnóstwo, bardzo dużo gameplay, na przykład od Elevena i takich innych. Mlerek. Mlerek to youtuber nagrywający o FNAF. Nagrywał on sporo teorii i filmów informacyjnych. Właśnie on jest <clears throat> youtuberem, który nagrał dwa bardzo solidne filmy nad dramy Glam, Katona i Glamrocka, z czego w drugim z nich dobrze go wypunktował, a od tego czasu można powiedzieć, że drama teoretycznie się zakończyła. Stworzony wcześniej film ma prawie dwieście tysięcy wyświetleń. Nagrywał głównie on o tej nowej fabule FNAFa, tej od Help Wanted w górę, jednak obecnie bardzo rzadko wrzuca filmy przez pewne przez problemy prywatne, ale za to, ale za to całkiem często streamuje. Bardzo go lubię i życzę mu sukcesu. Powiem, że miał on specjalny serwer Discord wraz z innym youtuberem Mickfighterem, jednak ten projekt ostatecznie upadł, jednak przyczyny upadku tego serwera są bliżej jednak nieznane. Skipper Fox, je, zajmując się głównie robiący Polish covery piosenek o FNAFie z zagranicy. Teoria FNAF S B. Teoria FNAF S B, a tak dokładnie to, to niesławna teoria tak zwanego Gregory Bota, czyli że Gregory Bot tak naprawdę jest robotem, który jest odbudowanym Crying Childem. Ona ową teorię na zagranicznym YouTubie roz, rozpopularyzował MatPat i przeszła ona też jakoś u nas. U nas całkiem sporo twórców nagrywało o tej teorii, czy może być prawdą, czy nie, z czego właśnie jednym z nich, i chyba to Który chyba najbardziej wierzył w tę teorię, najbardziej próbował ją popularyzować, był wcześniej Glamrock. Według mnie jednak ta owa teoria nie ma za bardzo sensu i raczej jest niepoprawna. Dziękuję za możliwość wystąpienia w tym filmie. Mam nadzieję, że, <clears throat> że wyjdzie fajny, gdzie Purple Guy występował.
Dziękuję Bartkowi K. za wzięcie udziału w tym oto materiale, jak i również dziękuję Bartkowi K. za to, że pomógł mi oto w tym icebergu. I liczę, że jeżeli będę robił kolejne jakieś zajebiste materiały na kanale, to że Bartek K. będzie chciał wziąć w nich udział. To byłoby na tyle w tym dzisiejszym materiale.
Do zobaczenia i cześć.